Dzień dobry, witajcie, ja jestem Tomek, a ja Tomek. I witajcie w gotowaniu z Tomkiem. Dzisiaj z okazji Wielkanocy, czyli świętu, które powinno być poświęcone świętowaniem zmartwychwstania Jezusa, ale jest tylko w Polsce, będziemy robić coś kompletnie niezwiązanego z tym, czyli babkę wielkanocną. Czekaj, co? W każdym razie y, zacznijmy. Dajcie tutaj jakiś wagon. Dobrze. Kiedy mamy nasz wagon, trzeba do niego dodać trochę homarów, węgiel, jakiś metal, kamienie, beczki, słonia i gałęzie. Dodajemy parę baterii i wstawiamy do piekarnika na pół godziny. Zobaczmy, jak nam to wyszło. I proszę, baba wielkanocna jak z obrazka. Czekajcie, o czym wy mówicie, że babka wielkanocna to ciasto, a to prawdziwa lokomotywa? Wyłącz! Wesołych świąt wielkanocnych od Tankmana i innych lokomotyw.